Cześć piesełki i człowieki! Witam na kanale Projekt Pies. Ja mam na imię Patrycja i dzisiaj opowiem o bardzo ważnej rzeczy, czyli jak wybrać psie przedszkole dla swojego szczeniaka. Zapraszam. Zacznę może od tego, czym jest psie przedszkole, bo jak ja mówię psie przedszkole, czasami niektórzy mówią szczeniaczkowo, psia podstawówka, różnie to bywa, to mam na myśli miejsce, do którego idziemy z naszym psiakiem po to, żeby on się nauczył pewnych rzeczy, a przede wszystkim, żebyśmy my się nauczyli pewnych rzeczy. Nie chodzi mi o takie, wiecie, psie hoteliki, psie sale zabaw, gdzie oddajemy psiaka, bo idziemy do pracy i potrzebujemy, żeby ktoś z nim został, tylko właśnie chodzi mi stricte o szkołę dla psów, szkolenie dla szczeniaka. I rada numer jeden jest taka, żeby zacząć myśleć o wyborze psiego przedszkola w zasadzie zanim jeszcze szczeniak trafi do Was, ponieważ dobre szkoły dla psów często mają terminy na dużo do przodu zaplanowane i często miejsca na takich kursach szybciutko znikają. A że okres socjalizacyjny trwa dość krótko i w zasadzie to nasze okno socjalizacyjne zamyka się szczeniakowi około drugiego, trzeciego miesiąca życia, to często te zajęcia psiego przedszkola dedykowane są właśnie dla szczeniaczków na przykład do czwartego miesiąca życia. Więc jak szczeniak do Was trafia i ma załóżmy te dziesięć tygodni, jedenaście, Wy tam się cieszycie, że nowy członek rodziny, kupujecie wyprawkę, jakieś pierwsze spacerki i dwa, trzy tygodnie później orientujecie się, że może by się przydało szczeniakowi przedszkole, no to może się okazać, że faktycznie z jakimś terminem gdzieś może być problem. Więc zachęcam, żeby tak samo jak z wyprawką, pomyśleć o tym, zanim piesek do nas trafi, to tak samo z zajęciami psiego przedszkola też interesujemy się tematem, zanim pies do nas trafi. Jeśli macie jakieś konkretne plany związane ze swoim szczeniakiem, na przykład wiecie, że będziecie chcieli, żeby on uprawiał jakiś konkretny sport, albo żeby był psem ratowniczym, albo żeby był psem do dogoterapii, albo żeby jeździć z nim na wystawy, no to warto to już uwzględnić na etapie szukania psiego przedszkola i raczej pójść do takiej szkoły, która na przykład specjalizuje się w psach sportowych albo właśnie w psach do dogoterapii, no bo już na samym początku ktoś kompetentny będzie Was prowadził w tą stronę, która Was interesuje. Natomiast jeśli nie macie planów co do szczeniaka, albo jeszcze nie wiecie, albo po prostu chcecie, żeby był Waszym członkiem rodziny, no to szukacie szkoły, która specjalizuje się w wychowaniu psiaków, po to, żeby były psami rodzinnymi, kochanymi, szczęśliwymi, grzecznymi, z merdającymi ogonami.
To, jakimi metodami kieruje się trener, instruktor w szkole, do której chcecie pójść ze swoim psem, jest kluczowe. Ja nie polecam szkół, które stosują metody awersyjne. Jeżeli Wy też nie chcecie traktować swojego psiaka w taki sposób, żeby on się Was bał, albo żeby wywierać na nim niepotrzebną jakąś presję, już nie mówiąc o tym, żeby mu zadawać ból, no to omijajcie szkoły, które używają kolczatek, obroży elektrycznych, jakichś łańcuszków zaciskowych. One czasami są nazwane smyczami behawioralnymi. Generalnie chodzi o to, żeby psiaka troszeczkę przyduszać na tych smyczach. Pytajcie o to, jakimi metodami pracuje konkretny instruktor. Czy to są metody pozytywne, czyli czy będziemy nagradzać psa jedzeniem, smaczkiem, zabawą, kontaktem z Wami, pogłaskaniem, czy raczej będziemy się skupiać na tym, żeby psiaka karać na przykład szarpaniem na kolczatce. Jeśli nie lubicie takich metod, to o to dopytajcie, czy aby na pewno w taki sposób pieski nie są szkolone. W świecie internetu mamy o tyle łatwiej, że możemy przeczytać opinię o konkretnym miejscu. Ale tutaj dwie kwestie. Ja bym wystrzegała się miejsc, które nie mają żadnych opinii. Często na różnych portalach takie opinie mogą być jakby blokowane, to znaczy ja mogę sobie nie życzyć, żeby ktoś o mnie wystawiał opinię. I tutaj bym była trochę ostrożna, no bo dlaczego ktoś się nie zgadza na wystawienie opinii? Czy może tych opinii było na tyle dużo negatywnych, że ktoś postanowił taką opcję wyłączyć? Nie wiadomo. Być może ktoś nie wie, że taką opcję można mieć. Nie wnikam, ale jeżeli ktoś nie jest w stanie przedstawić opinii innych kursantów, no to tutaj bym uważała. A kolejna kwestia to pamiętajcie o tym, że no niewiele jest chyba takich miejsc, które mają same pozytywne opinie. To znaczy może się trafić szkoła, która ma, nie wiem, dwieście pozytywnych opinii i jakąś jedną albo dwie negatywne. To wcale nie oznacza, że taką szkołę trzeba skreślić. Więc ja zachęcam do przeczytania nie tylko tych pozytywnych opinii i jak widzimy jakieś negatywne, to a nie, od razu jedna gwiazdka spadaj, tylko przeglądnąć tą negatywną opinię i zastanowić się, czy jeżeli ktoś na przykład napisał, że jest niezadowolony, bo zajęcia były tylko w środku, a on liczył na przykład na spacerki, a Was ta kwestia nie dotyczy, no to jakby ta negatywna opinia naturalnie dla Was przestaje istnieć. Więc tak racjonalnie podchodzimy do tego, zastanawiamy się, czego my chcemy, co dla nas jest ważne. No ale oczywiście, jeżeli tych negatywnych opinii jest sporo albo więcej niż pozytywnych opinii, no to ja bym w takich miejscach uważała i raczej, jeżeli bym nie znała kogoś, kto osobiście tam był i powiedział, nie, słuchaj, jest ok, no to raczej bym chyba do takiej szkoły nie poszła. A jak już jesteśmy w temacie tego internetu i całych social mediów, to pamiętajcie, że jest masa zdjęć, filmów, jakichś relacji, które możecie w danej szkole sobie oglądnąć i zobaczyć, jak wygląda miejsce prowadzenia zajęć, jak wyglądają dani instruktorzy czy tam trenerzy, jak wyglądają pieski, które przychodzą na te zajęcia. No bo na przykład, jeżeli dana szkoła wrzuca zdjęcia samych małych piesków, a Wy macie na przykład porządnego, wielkiego psa, to być może ta szkoła specjalizuje się tylko w małych rasach i wtedy warto dopytać o to, czy z takim pieskiem Was na zajęcia przyjmą, bo takie też są szkoły, że się na przykład specjalizują tylko w malutkich rasach. Przy okazji da Wam to troszeczkę taki obraz, jak mniej więcej możecie sobie te zajęcia wyobrazić i czy Wam to odpowiada, czy też nie. Kolejny krok, jeśli chodzi o wybór szkoły, to wykonanie telefonu. Ja wiem, że niektórzy wolą napisać maila albo gdzieś tam wiadomość, ale uważam, że jak zadzwonicie, to od razu macie możliwość nawiązać więź z osobą, która będzie Wam szkolić pieska i przy okazji dopytać o kilka bardzo ważnych kwestii. Po pierwsze, jak liczne są grupy? Jeżeli przedszkole ma grupę pod tytułem dziesięć piętnaście psów i to jest tylko jeden instruktor, no to wiadomo, że tam będzie, <laughs> tak delikatnie mówiąc, harmider, że instruktor nie będzie miał czasu poświęcić Wam nawet dwóch minut podczas zajęć i te psiaki będą tak traktowane trochę, bym powiedziała, masowo. Ja zachęcam do wybierania małych, kameralnych grup. Myślę, że cztery pięć piesków na jednego instruktora to jest maks. Czasami są takie zajęcia, które są prowadzone na przykład w grupie ośmiu dziewięciu piesków, ale wtedy są dwie instruktorki. No i to wtedy też jest ok. Kolejna kwestia, o co dopytać, to gdzie są te zajęcia prowadzone. No bo jeżeli szkoła prowadzi zajęcia tylko na otwartej przestrzeni, gdzieś na zewnątrz, no to w sytuacji, w której Wy macie malutkiego pieska, który jest zmarzluchem, bo jest na przykład, nie wiem, chihuahuą, no to oczywistym jest, że wysiedzieć godzinę na zewnątrz, na przykład w zimie, ten piesek będzie miał bardzo, bardzo trudno. Dodatkowo dochodzą takie kwestie jak na przykład pogoda. Co jak będzie cały dzień lało? No zazwyczaj takie zajęcia są odwoływane. Więc dopytajcie, czy to jest gdzieś w budynku, czy ten budynek jest ocieplony, czy może to jest gdzieś w jakimś zadaszeniu, jak to będzie wyglądało, żebyście i wy czuli się komfortowo i żeby wasz psiak czuł się komfortowo. No i to, co najważniejsze w tym telefonie do osoby, która będzie Wam szkolić pieska, to po prostu taka, wiecie, energia, wyczuć, czy Wy z tą osobą się dogadacie, czy to jest ktoś, z kim chcielibyście spędzić czas, czy to jest ktoś, komu powierzycie Waszego psiaka, bo może się okazać, że osoba, z którą rozmawiacie, będzie i miła, i uprzejma, i sympatyczna, ale wiecie, no nie będzie tego czegoś, tak nie zaskoczy. A ja uważam, że żeby szkolenie było Skuteczny, żeby psiak był zadowolony, żebyście Wy byli zadowoleni, no to ta atmosfera na zajęciach musi być świetna. Jeżeli Wy jesteście zestresowani po wejściu na zajęcie, jeżeli osoba prowadząca tak nie do końca Wam odpowiada, no to Wasz pies będzie czuł, że coś jest nie tak, on też się może tą sytuacją zestresować. A przecież nie o to chodzi. Szczeniak na zajęciach psiego przedszkola ma się czuć najszczęśliwszy na świecie. Ale zajęcia psiego przedszkola to nie jest opcja pod tytułem odpinamy wszystkie psy i one robią co chcą. O to też warto zapytać. Czyli jeżeli Wam ktoś powie, że no przychodzimy na zajęcia, puszcza Pani pieska i niech one się tam bawią, no to to nie są zajęcia psiego przedszkola odpowiednio zorganizowane. Oczywiście jest możliwy kontakt szczeniaków między sobą, bo one też tego powinny się uczyć, ale on powinien być kontrolowany, pod okiem instruktora, na pewno nie chmara różnych psów i tak dobierany, żeby te psiaki faktycznie między sobą miały okazję się dogadać, a instruktor albo instruktorka czuwa nad tym, że jeżeli jakiś piesek jest mniejszy, albo bardziej wycofany, albo trochę go przytłoczyła sytuacja, no to natychmiast reaguje i z takiej sytuacji szczeniaczka zabiera. I o to wszystko właśnie możecie w tej rozmowie telefonicznej dopytać, jak to wygląda, ile trwają zajęcia, czy psiaki mają przerwę na siku na przykład, bo pamiętajcie, że godzina zajęć dla szczeniaka to jest bardzo dużo, więc one powinny mieć gdzieś tam w międzyczasie przerwę, żeby się nie stresować i żeby sobie troszeczkę odsapnąć. Także jak widzicie, pytać, pytać i pytać. Śmiało możecie i nawet powinniście po to, żeby być pewnym, czy to, co wybieracie, jest idealne dla Was i idealne dla Waszego psiaka. No i oczywiście warto też zaglądnąć na stronę internetową, no bo przecież na tej stronie internetowej są informacje, gdzie ta szkoła się znajduje, czyli czy macie łatwy dojazd, czy to jest gdzieś tam na drugim końcu miasta i mogą być problemy z korkami. Kiedy są zajęcia, co jest w programie tych zajęć, bo tam powinno być wszystko wypisane, w jakich godzinach, galerię sobie przeglądnąć i mamy wtedy wszystko na tacy. A jak nie mamy, no to właśnie warto dopytać. Ja wiem, że w Polsce jest bardzo dużo dobrych szkół, więc nie jest tak, że nie da się wybrać. Oczywiście, że się da, tylko trzeba dopytać. Ja zapraszam do naszej szkoły w Katowicach. Natomiast jeżeli nie mieszkacie gdzieś tutaj w okolicy Śląska, albo właśnie w okolicy waszego miejsca zamieszkania nie ma dobrej szkoły, albo w ogóle nie ma szkoły, no to polecam kursy online. Ja uważam, że szkolenie psa z konkretnego źródła, które daje dobre, merytoryczne rady, może być na wagę złota, zwłaszcza w okresie szczenięcym. My mamy taki kurs online psiego przedszkola, wszystkie linki znajdziecie pod tym filmem. Zachęcam, żeby się zapoznać, zaglądnąć, a jak macie dobrą szkołę stacjonarną, wiecie teraz jak ją wybrać, no to zabieramy przysłowiowy plecaczek naszego szczeniaka i zabieramy go do psiego przedszkola. Tyle ode mnie na dzisiaj. Jak macie jeszcze jakieś pytania dotyczące szkół, no to zapraszam w komentarzach, a my widzimy się już wkrótce. Smell you later. Już przestajemy stukać tam? Co to moje bąbelki?
Zostaw moje bąbelki. No nie umiesz, nie pluj, tylko dmuchaj. Najtrudniejsza zabawka na świecie. Uwaga, skupiasz się? Nie umiesz puszczać baniek? Dobrą masz minę. O Jezu, aż się popłakałam. Pies by to umiał puścić nosem.